O, siemanko, z tej strony Słomek. Witam Was w kolejnym vlogu. Mamy dzisiaj którego? 5 października. No i zaczynamy żniwa dyniowe. Zbieram dynię, wprawdzie już pozbierałem trochę wcześniej, byłem tutaj ładowarką kilka razy. Ze 4,5 tony, 5 ton przywiozłem już. No ale idą przymrozki, już w sumie jeden przymrozek dynia dostała. Z 2-3% ma ślady przemarznięcia. No ale jutro, na dzisiaj w nocy, na jutro nadają -1, -2, przy gruncie może być więcej. Także nie ma na co czekać. Zbieramy dzisiaj z tą dużą Valtrą, z HL-ką. Nie wiem, jak będzie można mi nagrać, bo mam dzisiaj dwóch chłopaków do pomocy. Zawsze to jest tak niezręcznie tam kogoś nagrywać. No ale zobaczymy, co da się zrobić. Może wrzucę opaskę na głowę i coś tam pościemniam. Tutaj zrzuciliśmy 3 metry na bok, żeby mógł zawrócić, bo burtę mam z drugiej strony zdjętą. No dyń jest sporo, towaru jest sporo. Później wam powiem jakieś szacunki, co to z tego tutaj wyszło. A teraz biorę się za wrzucanie, także do zobaczenia trochę później. O, witam was ponownie. Chłopaki mają przerwę śniadaniową. No, ja zarządziłem, żeby sobie zrobili przerwę, bo chcę dla was nagrać coś tam z tej dyni. Uwaga, no ja się wysypało. Jak widać, zbiory idą dobrze, mamy zebraną. No myślę, że może zaraz będzie połowa. Od brzegu miałem pasek wybrany, ładowarką sobie do łyżki załadowałem. Był przejazd od drogi, sobie zawróciłem. I powolutku, powolutku układamy, nosimy, segregujemy je sobie z przodu. Dynia duża, taka no typowa sprzedażowa. Środek to jest mniejsza, a tył to jest odpad. Mówię, nie będę wyrzucał odpadu, bo ktoś taką dynię przygarnie, czy do bydła, czy kuzynka dla gęsi pytała, czy jej przywiozłem, ma tam setkę gęsi, więc i dla kur to się świetnie nadaje, bo taka dynia nie poleży, ona jest no żółta, tutaj parchatą odrzucamy. Trafiają się też sztuki pojedyncze, które mają plamki, jak takie od przemarznięcia. No i to wyrzucamy. Kurczę, nie spodziewałem się, że tej dyni będzie aż tyle. Jakieś, mówię, już 4,5 tony gdzieś jest przywiezione. Część sprzedałem. No i tutaj pytanie do Was, czy jest ktoś może, kto kupuje dynię? Miałbym na sprzedanie pewnie ze 12 ton. Zrobimy dobrą cenę. Odmiana Rook of the Temps, typowa spożywcza, mięciutka skórka, gruba warstwa miąższu, no nie odchodzi z niej dużo. Ci, co biorą, to są zadowoleni. Też dzisiaj wieszam baner przy krajówce, więc jak tutaj będzie ktoś przejeżdżał krajówką, to będzie widział, że jest dynia <laughs> do sprzedania. Jakby ktoś chciał, to zapraszam po dynię. No to jest ta dynia, którą uprawiam na tej folii biodegradowalnej, ecovio.
Ze skrobi kukurydzianej. Jak widzicie, chwastów nie było. W dyni był jeden zabieg fungicydem, dlatego te liście są jeszcze zielonawe. Co prawda już teraz mączniak się pojawia, ale i tak sobie długo poradziła, dobrze wykarmiła. Mówię, te żółte to już po prostu mrozy nie dadzą. Chwasty powschodziły pomiędzy folią. Wcześniej tutaj było czysto, wiadomo, dużo deszczu. Gdzieś tam zarodniki chwastów w glebie były. No i mamy co mamy. Folia już się rozkłada, już się sama przedziera, pęka. Jest taka kruchutka. O, to już widzicie, tutaj już następuje rozkład tej folii. Jak chodzimy po tym, to ona, o, widzicie, to już jest mega, mega kruche takie już. O, to już jest, no już się poddała biodegradacji. No i zakładam kamerę na głowę, parę dyniek wrzucę. Na koniec wam pokażę, ile nazbieraliśmy na przyczepę. Z drugiej strony mam jeszcze dynię Hokkaido. Też będzie jej dobra tona na pewno. I to pójdzie osobno, przyjadę ładowarką, to pójdzie osobno w ładowarkę. Czapkę zdejmę, bo nie wiem, czy będzie widać. Kurczę, jeszcze deszcz zaczął kropić. Dzisiaj nadają przymrozek, więc to, co jest na polu, to musi zejść, bo jak nie zejdzie, to już może być lipa. Dynia jest wrażliwa na przymrozek, już mówię, ostatnio trochę dostała od tego mrozu. No i ogółem teraz też się będę trochę bujał z tym na jakiś hurt. Wiadomo, październik, jak w październiku mi to nie zejdzie, to mogę sobie pogratulować, że tyle tego nasiałem. Zobaczymy, jak to będzie w praktyce. O, tu widzę sztukę trafioną przez mróz. Takie, o, ta jest, widzicie, delikatne takie kropeczki. Prawdopodobnie to jest mróz. I to się po prostu będzie psuło, więc taka dynia idzie na tył. Tych na tył nie obchodzę się z nimi tak delikatnie. O, ta też może iść na tył, bo nie dojrzała, nie przeleży. Nie obchodzę się z nimi delikatnie, bo one i tak częściowo dzisiaj będą już załadowane i pojadą do spożycia, więc w ciągu paru dni będą skarmione. Mam dwóch chłopaków do pomocy. Tyle co na przyczepie to mamy zrobione właściwie w godzinę, w 2 godziny. Myślę, że 5 ton tutaj będzie tej dyni. Także jeszcze z 2 godziny mamy zwiezione. O, ta jest ewidentnie, ta dostała mocno od mrozu, jest wysypana kropkami. To już jest typowo tył. W chłodnym to jeszcze poleży, ale w ciepłym to nie za bardzo. Wstępna segregacja. No i ogółem, gdyby było gdzie od ręki jakiś skup, typu, nie wiem, Bonduelle albo jakieś tam zakłady przetwórcze dla małych dzieci, to z chęcią bym tą dynię sprzedał, bo No, o, tutaj myszy pogryzły. No, zdarzają się takie, ale nie ma tego dużo, te myszy to śladowa ilość. I takie maluszki to też, no nie każdy chce takiego maluszka, to idzie wszystko na tył. Większość jest ok. Trochę opiaszczone. O, już idą chłopaki. Także dobra, jak doładuję do końca, to jeszcze do was wrócę na sekundę. Coś tam powiem, może coś z przejazdu, z podsumowania. Jak to wyszło. No pracy ręcznej jest przy tym zbiorze dosyć sporo. Ale no to właściwie tylko zbiór i ogółem nie jest to problematyczna uprawa. Wrócę do was trochę później. Trzymajcie się. O, tyle mamy załadowane. Nie mam burty, będę jechał kawałek szosą, więc nie chciałbym, żeby mi to spadło i dla pewności jadę po drugą przyczepę. Jeszcze na tyle mam trochę miejsca na tą uszkodzoną, zepsutą i tak dalej, ale na przodzie mam nacapowane full. Dyń jeszcze trochę zostało. Tutaj tak jak widzicie chłopaków, taki pas do przodu, do tej szerokości, więc tu jeszcze ze dwie, może 3 tony będą. No i wtedy mi została ta odmiana Hokkaido. Ją będziemy zbierali też na osobny róg przyczepy. Tutaj, nie wiem, jakaś zwierzyna mi podeptała. Są takie miejsca na polu, teraz takie właśnie mieliśmy, że dość dużo z tyłu. Widzicie, są pomarańczowe, niby ładne, ale są zmarznięte, więc od razu poszły do tyłu. Pójdą na paszę. Ja śmigam do domu i działamy dalej. O, dynia ogarnięta. To druga przyczepa. Tutaj głównie Hokkaido, ta mniejsza. Nie wiem, ile może jej być. Jest trochę. Tutaj na wszczepie niechby były tam, no może 3 tony niecałe. Na HLC 9, więc 12. I z 4 tony przywiozłem. Także dynia mega zaskoczyła mnie plonem. Mówię, jak jeszcze się uda sprzedać chociaż 3/4 z tego, to będzie super. Pole jest gotowe pod talerzówkę. Wpadę, nagram tu wam jeszcze jak to idzie. Co tu się stanie, czy to się nie pozawija. Tak z samej ciekawości. No i tak to właśnie wygląda. W przeliczeniu na plon, no to wyjdzie tu jakieś 60 ton dyni z hektara, tak? Nie była nawadniana. Nie wiem, ta folia chyba trochę uchroniła to parowanie wilgoci, ale summa summarum jest fajnie. I tym bardziej działka zaniedbana, zapuszczona działka, bo to działka od niedawna u nas. No ale plon fajny. Dynia sobie poradziła. Ale chyba trochę przesadziłem z ilością, 25 arów. Zobaczymy, jak się to uda Sprzedać, mówię, na razie z domu i gdzieś tam po restauracjach, no to 400 kilo tygodniowo, no to przy tej ilości do sprzedania, no to nie ma szans, ale podbiję na hurt. Może na hurcie pyknę, zobaczymy. Wrócę do Was później, jedziemy robić jeszcze cebulę, wybieram resztę warzyw i buraczka kończymy, tam zostało trochę do wybrania jeszcze taki detal. No cały czas działamy, tak jest. W sumie no szybko nam poszło, bo jest godzina 12:30, 9, 10, 11, 12, 13. 4,5 godziny, niechby było dzisiaj przywiezione no ze 12 ton w 3 osoby. Nie ma krzywdy. Dobra, do później, trzymajcie się, na razie, cześć. No, witam Was kolejnego dnia. Ostatnia część filmu tutaj dyniowego. Dynia jest już po zbiorze, jak widzicie. Całe szczęście, że wtedy ją zebraliśmy, bo przyszły takie konkretne dni przymrozków, że widać, że to padło, liście padły, wszystko padło. W ogóle bez zastanowienia, że no nie byłoby tutaj tej dyni. Jest w okolicy gospodarstwo, które niestety nie zdążyło całej zebrać. Się nie wyrobili, też nie ma ludzi do pracy. No i dynia moim zdaniem jest do wyrzucenia, tak? Tutaj zostały tylko jakieś takie już naprawdę gnijące, bo te wszystkie lepsze pozbieraliśmy. Jest pole wyczyszczone. No i już folia eko znika, tak? Folia eko, no ecovio. Zaraz wam pokażę, co tu się robi na polu, jak to wygląda po przejechaniu talerzówki. Teraz już to tylko i wyłącznie zaorzę i będzie można tutaj jakieś tam rośliny następne sadzić bądź siać. No mam takie działeczki jak tutaj ta właśnie, tutaj jest 25 arów. Mam jeszcze jedną działkę naprzeciwko, to jest 40 arów. I tutaj będę coś myślał, nie wiem, może z jakimś ziemniakiem, bo moim opryskiwaczem ani kombajnem tutaj nie mam dojazdu. Wcześniej to uprawiał inny rolnik, ale może coś tutaj hobbystycznie się pobawimy. I jakąś uprawę, może jeszcze coś innego dziwnego, może buraczka tutaj dam. Co prawda coś, żeby tutaj jak najmniej pryskać, bo dynię właściwie byłem tutaj tylko raz pryskać. No i raz opryskałem ręcznie międzyrzędzia i tyle było z tej roboty. No robi robotę ta talerzówka. Tutaj pokażę wam, gdzie duże liści. Jakiś poplon z tej dyni też zostanie tutaj, gdzie resztki. Jakby to było na pestkę zbierane, to by było całkiem co innego. Tak wygląda pole po zbiorze dyń. Były takie kopce nasypane, takie groble, ale to już się, że tak powiem, zjechało, wyrównało. No myślę, że efekt jest zadowalający. Dynki leżą, folia jest potarta na strzępki. Tutaj ona już też jest taka mocno, widzicie, to tylko się dotyka i to się, no myślę, że jakby pokażę wam z ciekawości, jak to będzie wyglądało za rok.
Ale myślę, że śladu z tego nie będzie. Z przodu mam wał, nie zdejmowałem jako obciążnik, nie mam dużo do potalerzowania, jeszcze trochę po cebuli będę talerzował. No i będę zdejmował obciążnik, bo już mam posiane prawie że wszystko, jeszcze tylko po tych warzywach trochę i po buraku, ale to później i teraz małą mękę zaprzęgnę do opryskiwacza. A w tym momencie to tyle. No widzicie, resztek to wszystko już zmarzło. Poprzednio jak byliśmy, liście były jeszcze zielone. No i dobra, to tyle. Trzymajcie się, na razie, cześć.